Dzień dobry, ja nazywam się Robert Banasiewicz i tym nagraniem chciałem zaprosić Was na webinar, który odbędzie się 24 maja o godzinie 19 na platformie Zoom, który to webinar będę prowadził ja osobiście. Webinar. Webinar to takie seminarium, tylko że w internecie. Natomiast seminarium w pojęciu moim to takie spotkanie ludzi w jednym celu, w jednej sprawie. Współuzależnienie to temat tego webinaru. Współuzależnienie, czy mnie to dotyczy? Bardzo ważne pytanie, które być może wielu z Was sobie zadaje. Czy to moja sprawa? To, że on, ona używa, gra, znika w odmętach depresji albo innego błędu. Nie dam prawdopodobnie gotowej diagnozy i gotowej definicji, bo nie o to też mi chodzi. Ten webinar chciałbym także, żeby on nie był wykładem, żeby raczej był żywą dyskusją, zadawaniem pytań, nawet jeśli na razie nie będziesz wiedział, wiedziała, o co zapytać. 24 maja, godzina 19, platforma Zoom. Link z możliwością dołączenia do tego wydarzenia znajdziesz w opisie bądź w komentarzu. A na pewno, gdy zapiszesz się, dostaniesz maila ze wszystkimi dostępami do Zooma. A zatem zapraszam Cię bardzo serdecznie. 24 maja, godzina 19, to sobota, godzina 19, platforma Zoom, Robert Banasiewicz. Ja tam będę.